Zależało mi na, na tym, żeby na ulicy Olszyny były, był zmieniony chodnik. To znaczy są tam nierówności, są tam płyty, które wystają, a większość, więcej mieszka tam starych ludzi, którzy po prostu no, przemieszczają się z chodzikami i tak dalej. No i po prostu chodzi o to, żeby ten chodnik był naprawiony. Drugą rzeczą, to już w poprzedniej kadencji, jak byłam radną, to zgłaszałam w interpelacjach, że chciałabym, żeby samolot, który jest jakby taką wizytówką Andrychowa, żeby został wyremontowany, odmalowany, żeby po prostu ładnie wyglądał. Bo to jest wizytówka, bo każdy mówi tak, jak przejeżdżam przez Andrychów, to, to w Andrychowie jest samolot, prawda? No i co jeszcze? No chciałabym, żeby była w Andrychowie miła atmosfera, żeby się fajne rzeczy działy, żeby... I ja pracuję w Wadowicach i osoby, które mieszkają tam, mówią tak, że w Andrychowie się dużo dzieje, że jest dużo fajnych rzeczy organizowanych przez Centrum Kultury, więc chciałabym, żeby dalej się tak działo, żeby wszyscy mówili, że u nas są organizowane fajne rzeczy.
Najważniejsze sprawy, które są do wykonania w sołectwie Zagórnik, to tak jak we wszystkich wsiach inwestycje drogowe, to jest temat priorytetowy. No i oczywiście nasza sztandardowa taka inwestycja to jest renowacja kaplicy Świętego Bartłomieja w Zagórniku, na którą pozyskaliśmy środki na pierwszy etap, etap renowacji budynku. Teraz zostało nam do wykonania renowacja środka kaplicy. Jest to zadanie, ja uważam, około dwu-trzyletnie minimum. Jeżeli chodzi o infrastrukturę drogową, no to drogi, drogi boczne, to jest ulica Skornicka, osiedle Biadasłów Pierwszy, dojazd do ogródków działkowych, ulica Wyzwolenia, to jest połączenie Andrychowa z osiedlem Biadasłów Pierwszy. No i upiększenie jeszcze centrum Zagórnika, to jest wybudowanie placu rekreacyjnego, takiego placu rekreacyjnego i placu zabaw jednocześnie w centrum Zagórnika, to jest między sklepem Nowym Wizanu a kościołem. To jest dwa tysiące piętnasty rok. Najważniejsze tematy.
Dla mnie jako radnego gminy Andrychów, a szczególnie gdzie mandat zaufania dostałem z dwóch miejscowości, bo tak się złożyło, że po prostu kandydowałem w dwóch okręgach, czyli w Rzykach i w Targanicach. No nie ukrywam, że priorytetami są chodniki, które, którymi mieszkańcy się mają bardzo wielkie problemy w kierunku Praciaków, gdzie mieszkańcy po prostu powiedzieli, że jeżeli dalej tak będzie, to będą protestować, będą blokować, bo, bo ruch mamy bardzo duży, a nie chcemy, nie, nie chcemy nikomu przeszkadzać, a tym bardziej panu Sławkowi, bo jesteśmy za tym, żeby się to wszystko rozwijało i szło w dobrym kierunku, bo wiemy dobrze, że, że mieszkańcy, cieszymy się z tego, że ten śnieg tutaj mamy, w tej chwili spadł, bo nie ma co ukrywać, że dzisiaj każdy, każdy jakiś odcinek, gdzie mieszkańcy się muszą poruszać, to są koszty, nie? Ale tak jak mówię, Priorytet moi to są chodniki, drogi, no oczywiście współpraca z mieszkańcami, z innymi radnymi, którzy będą po prostu, bo to tak jak burmistrz powiedział, że jesteśmy nie tylko jakby swoimi w okręgu, ale jesteśmy radnymi całego, całej gminy, naszej gminy. No i współpracować będziemy między innymi właśnie z innymi, z innymi radnymi mam zamiar współpracować. Ale priorytety to chodniki, bezpieczeństwo, lampy, oświetlenie. Oczywiście złożyłem już stosowny projekt do pana Jerzego Dwajaka, kierownika Wydziału Drogownictwa. Spotkamy się po nowym roku, objedziemy miejsca, gdzie, gdzie po prostu jest niebezpiecznie i myślę, że będziemy to realizować. No czas pracy mamy bardzo dużo. Myślę, że jak chęci, chęci, chęci są, to, to po prostu coś z tego będzie. No.
Nadrzędnym celem to teraz przez całe cztery lata jest realizacja tego, coś, co obiecywałem w, w ramach kampanii wyborczej, czyli chodnik wzdłuż drogi Konstytucji trzeciego Maja na Górnicy, miejsca parkingowe przy blokach pod Górnicą i, i nic więcej. Jakby się to udało, to byłbym strasznie wdzięczny. Dziękuję.
Roku dla mnie to jest w gminie Andrychów doprowadzenie do takiego stanu, żeby wreszcie były drogi, chodniki w należytym stanie technicznym i żeby w miarę było czysto, bo to, co ja zauważyłem ostatnio, a zwłaszcza przed świętami, nawet na moście e, głównym nowym, no śmietnik to nie napawa optymizmem i będę po prostu się starał, żeby na bieżąco te sprawy były, yy, czyli porządkowane, bo to niewiele kosztuje. Drugim takim priorytetem najważniejszym moim to jest yy, budowa przedszkola w Roczynach, które jest oczekiwane przez mieszkańców od wielu, wielu lat. Młodzi małżonkowie mający, posiadający dzieci mają problemy z mm, zapisaniem dzieci, dziecka do przedszkola, a jak wiadomo, no jeżeli rodzic nie ma, czy rodzice nie mają gdzie tego dziecka zostawić, no to muszą się decydować na to, żeby albo jeden musi pozostać w domu, no, no a jeżeli pozostanie w domu, no to wiadomo rzeczą, że środki finansowe się kurczą diametralnie, no bo yy, żyjemy w takiej rzeczywistości, a nie innej. Musi dwóch pracować. To jest najważniejsze dla mnie, żeby to przedszkole powstało w tej kadencji i będę tego pilnował. Dziękuję.
Jestem radnym z Inwałdu. Dla mnie najważniejszym zadaniem przyszłego roku, gdyby się udało uzyskać porozumienie z Generalną Dyrekcją, chociażby to porozumienie w sprawie budowy chodników w obydwie strony, w stronę Choczni i w stronę Andrychowa. To taka główna w sprawie bezpieczeństwa. A to na bieżąco to, <laughs> to trudno powiedzieć, co nam wyskoczy, dlatego że nie wiem, jaka będzie aura i jakie będzie to. Chciałem życzyć wszystkim zdrowych, zdrowego i szczęśliwego nowego roku i samych pomyślności. Dla Państwa również. Dziękuję za